Hej, witam Was bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki i drodzy koledzy. Dzisiaj mamy kolejny modowy filmik. Słuchajcie, film z Coachellą, z outfitami festiwalowymi pobił i pobija takie rekordy, że jestem w szoku. Sama nie wiedziałam, że tak fajnie odbierzecie ten film, z czego się bardzo cieszę. Dzisiaj będzie mniej szalony film. Jak jeszcze nie widzieliście tego filmu z festiwalowymi outfitami, to zapraszam, zostawię wam linka na dole. Dzisiaj będzie bardzo wyjątkowy dla mnie film, bo będzie to film z Sarunią. Sarą z kanału So Beauty, na pewno ją znacie. A jak nie znacie, to zapraszam do niej, dlatego że obie nagrywamy taki film, mamy challenge. Ja nie mam żadnego pojęcia, jakie ona wybrała outfity. Ona pewnie nie wie, jakie outfity wybrałam ja. I umówiłyśmy się na to, żeby wybrać 4 outfity w 4 różnych kolorach. Myślę, że dla Sary nie było to aż tak problematyczne jak dla mnie, dlatego że ja nie chodzę zbyt często w kolorach, ale nie zmienia to faktu, że kolory posiadam i w nich chodzę. Umówiłyśmy się na 4 główne kolory: niebieski, różowy, żółty i zielony. Umówiłyśmy się, żeby to nie były dodatki, tylko żeby jednak było to coś do ubrania. Także powiem wam, no, że z różem miałam największy problem, ale dałam radę. Myślę, że challenge accepted. I jeżeli chodzi o te rzeczy, to wszystkie miałam w szafie, także to też nie jest tak, że ja cały czas chodzę na czarno, bo cały czas chodzę na beżowo, albo cały czas chodzę w paskach. Nie! I to też nie jest tak, że cały czas chodzę w workach albo w za dużych swetrach. Nie. Oczywiście zapraszam Was serdecznie na kanał Sary, żebyście zobaczyli, jakie ona outfity wybrała i czy zaliczylibyście mi ten challenge. Mam nadzieję, że tak. Mamy wspaniałe objawienie psa, jest teraz na łóżku, a ja Wam pokażę moją pierwszą niebieską rzecz i niebieski outfit. I stwierdziłam, że tutaj no nie mogę wybrać niczego innego jak moją ulubioną sukienkę z H&M-u, o którą mam zawsze pytania. Mam też taką sukienkę w białym kolorze, możecie ją kojarzyć z mojego kanału. I tę sukienkę wybrałam do tego challenge'u jako kolor niebieski. Ja niezbyt często chodzę w niebieskim, ja niezbyt często chodzę w zimnych kolorach, aczkolwiek tę sukienkę uwielbiam i do tej sukienki mam również takie oto niebieskie okulary, także zapraszam Was do oglądnięcia pierwszego outfitu. Jeżeli chodzi o tę sukienkę, to bardzo często o nią pytacie. To jest sukienka z H&M-u z zeszłego roku. Mam nadzieję, że w tym roku też ona będzie, dlatego że chcę sobie kupić inne kolory. Ona tutaj ma właśnie falbany. Mam jeszcze taką w kolorze białym i muszę Wam powiedzieć, że całe lato w niej przechodziłam, byłam w niej nawet teraz na weselu, więc myślę, że można ją też ubrać na wesele, jeżeli się doda odpowiednie dodatki. Jest to typowy niebieski, błękitny kolor. Myślałam, czy by tutaj nie ubrać może niebieskiej koszuli, ale stwierdziłam, sukienka to będzie dobra opcja, bo inne moje outfity będą miały spodnie. I powiem Wam, że ona ma kieszenie i ta sukienka była tania, dlatego że ona kosztowała około 90 zł.
Muszę wam polecić. Jeżeli będą jeszcze dostępne w tym roku, na pewno kupię żółtą, inne kolory. Moja jest w rozmiarze M i muszę wam powiedzieć, że właśnie rozmiary są zawyżone w tych sukienkach, więc bierzcie rozmiar mniejszy. Jeżeli chodzi o buty, to moje buty są z New Looka i myślę, że te buty będą w każdym outficie dzisiaj, bo to są takie neutralne letnie buty. No i oczywiście niebieskie okulary, no bo jak mamy challenge, no to lecimy po bandzie. Kupiłam je kiedyś w Primarku za 50 pensów i wiedziałam, że się do czegoś przydadzą, także niebieski to może nie jest mój ulubiony kolor, ale jeżeli chodzi o błękit, no to błękit i granat to jest taki właśnie jedyny niebieski, który ja noszę. Także wszystkie osoby, które myślą, że chodzę cały czas na czarno albo w paskach, to się mylą. Uwielbiam tą sukienkę, uwielbiam tę sukienkę, ale chyba wolę białą. Także będę polować w tym roku na pewno na czarną i na żółtą. Kolejny kolor na liście to był różowy. Powiem wam, że z różowym miałam największy problem, dlatego że ja mam różową bluzę fuksjową, w której chodzę cały czas, ale stwierdziłam, że jaki jest sens dodawania outfitu w bluzie z kapturem, leginsami i butami sportowymi, więc wybrałam się na podbój sklepów i musiałam szukać czegoś różowego. Myślałam, czy by wziąć jakiś brudny róż, ale nie za bardzo do mnie przemawia idea brudnego różu, a po drugie nigdzie nie mogłam brudnego różu znaleźć, a ja różowego naprawdę nie lubię na sobie. No nie wiem, o co chodzi, no mówię wam, mam tą moją różową bluzę, którą uwielbiam, ale jakoś tak ciężko jest mi się przekonać. Wiem, że to też nie jest mój kolor, no ale słuchajcie, challenge to challenge, więc wygrzebałam taką właśnie oto koszulkę w Primarku za 4 funie, zwykła, leciutka, cieniutka na ramionczkach, myślę, że akurat się nada A do challenge'u, a B akurat się nada na lato w takim soczystym kolorze. No, powiedzmy, że ujdzie, ale zaliczone, zaliczone. Także jest róż, jest róż. Zapraszam do outfitu. Co to za mucha? Gdzie ona jest? No, gdzie ta mucha lata ci po pokoju? Jeżeli chodzi o różowy outfit, to <sighs> coś mi tutaj koszulka nie chce się dobrze ułożyć, ale macie zamysł. Znalazłam fuksjową koszulkę za parę funtów w Primarku, aczkolwiek nie jest to w ogóle mój kolor. To jest róż, którego ja bardzo unikam. Uważam, że mi nie pasuje i ze mną się gryzie. Na pewno znajdą się osoby, które powiedzą, nie, bardzo ładnie ci w różu. Dziękuję, ale róż taki nie jest dla mnie. I miałam problem z tym outfitem, dlatego że nie miałam nic różowego oprócz mojej różowej bluzy z Primarka. Połączyłam ten podkoszulek z takimi spodniami. To są takie spodnie ala, nie wiem co to są za spodnie, marchewy trochę. Tu są wiązane, luźniejsze, mają kant. O, cześć mucha. Te spodnie nie są w kolorze białym, tylko to jest taki ecru, czyli mój ulubiony kolor. No i ta koszulka w środku wrzucona, ale coś ona mi się nie chce tak ładnie ułożyć. Myślę, że właśnie w takiej minimalnej dawce tutaj sobie, nie wiem, można puścić te sznury.
Myślę, że fajnie to wygląda. To jest taka malina, to jest nawet fuksja, bym powiedziała, więc jak na mnie to jest naprawdę już szałowo. No i co? Dodatki. Tutaj sobie założyłam taki łańcuszek, buty, te co przedtem, zegarek złoty Michael Kors. Myślę, że tak minimalistycznie, jak to mówią, pop of color. Do tego jakiś koszyczek albo jakakolwiek torebka. Myślę, że chociaż nie lubię różowego, nie za bardzo lubię się w różowym, no to myślę, że w takiej kombinacji jeszcze bym wyszła. A te spodnie uwielbiam. One są z New Looka, one chyba są co roku. Miałam różowe, miałam czarne, teraz mam właśnie białe. Ogólnie cały zamysł tego challenge'u mi się bardzo spodobał i stwierdziłam, no przecież co za problem, no przecież mam tyle kolorów w szafie, że przecież będę mogła sobie przebierać w opcjach. No okazało się, że nie. Ale nawet dałam sobie radę z żółtym i żółtą rzecz już mam nie od dawna, ale już tak od 2 miesięcy. Często chodzę w tych spodniach, ale jeszcze Wam się nie pokazywałam publicznie na YouTubie. Widzieliście je może gdzieś na Instagramie, ale mówię tutaj o właśnie limonkowych spodniach, które tu w kamerze wyglądają na pastelowe, nie wiem czemu, ale one naprawdę mają bardzo odblaskowy żółty kolor. I jeżeli chodzi o takie kolory typu żółty, limonkowy, to ja takie kolory bardzo lubię. Niezbyt często w nich chodzę, ale na lato myślę, że jeżeli chodzi o wszystkie neony, jakbym mogła wybrać ostre kolory, to to jest mój ulubiony kolor, taki właśnie żółto-zielono-kanarkowo-neonowy. I te spodnie, chociaż mają szalony kolor, to nadal uważam, że są klasyczne i ciekawe. Także zobaczcie. Żółty outfit. Mam tutaj bardzo podobny zestaw od poprzedniego, tylko kolory nam się zmieniły. U góry mam białą koszulkę, a na dole właśnie żółte spodnie, a jako dodatek tutaj dorzuciłam torebeczkę. Jeżeli chodzi o to, co mam na sobie, to wszystko pochodzi z Primarka akurat, i spodnie, i koszulka, a torebka pochodzi z Zafula, czyli chińskiej strony. Kto mnie ogląda od dawna, to może kojarzy to z haula. Ja te spodnie kupiłam niedawno, ale chyba nigdy wam ich nie pokazywałam na jakimś filmie, ale już w nich chodziłam. Powiem wam, że miałam je w Polsce, to ludzie na mnie cały czas zwracali uwagę przez to, że miałam właśnie żółte spodnie. Ale te spodnie już są trochę gorszej jakości niż te z New Looka. Nie mają też kieszeni, ale właśnie jeżeli chodzi o trendy, chciałam właśnie jakieś chciałam jakąś neonową rzecz, więc myślę, że za dyszkę z Primaniego nie ma nic lepszego. Akurat pochodzę w nich jeden sezon przez lato, a może jeszcze się ten sezon utrzyma do przyszłego roku. Tylko to, co ja zauważyłam, to te spodnie mi robią taką jakby pieluchę tutaj, co nie za bardzo mi się podoba. Nie wiem, czy to widać, ale też to bardziej widać na aparacie niż w rzeczywistości.
Także one się dziwnie układają, ale mówię wam, przez to, że mają taki kolor i ogólnie dobrze się w nich czuję, to myślę, że spoko. Jakoś tak też mi się podwijają, no te spodnie nie są idealne. Nie są niestety idealne, nie leżą i nie są tak wygodne jak te z New Looka, ale tak czy siak bardzo je lubię i myślę, że właśnie za ten kolor to warto je było kupić. No i to jest właśnie taki typowy letni outfit w moim wykonaniu. Mnie tak bardzo często w lato właśnie można spotkać, na wiosnę, jak jest ciepło. Jestem ciekawa, czy uważacie, że wyjście w takich spodniach wiąże się z jakąś odwagą? Dlatego, że ja uważam, że moda to moda, warto się bawić i trochę mnie śmieszy, jak ktoś mi mówi, że on się wstydzi w tym wyjść. Wstydzi się wyjść w czerwonej szmince, wstydzi się wyjść w żółtych spodniach. Dlaczego? Jak nie teraz, to kiedy ja będę nachodzić w takich rzeczach? Jak będę miała 60-80 lat? Teraz.
No i słuchajcie, ostatni challenge, nie wiem, czy to będzie fail, czy nie fail, ale miało być zielono. Wybrałam kaki, dlatego że to jest jedyny zielony, jaki miałam w szafie. Nie mogłam nic znaleźć zielonego w sklepie stacjonarnie, a powiem wam, że mam bardzo mocny zielony sweter, ale no jest tak gorąco, że nie ma sensu, żeby wam taki gruby swetrzak pokazywała, więc postawiłam na kaki total look, czyli główną rolę tutaj gra moja zielona spódnica z Primarka, więc postawiłam na tę spódnicę w roli głównej, do tego podkoszulek, który mam na sobie. I co tu dużo mówić, to jest najnormalniejszy strój, to są właśnie moje kolory, bardzo lubię kaki i w tym outficie się najlepiej czuję i bardzo często też chodzę w tej spódnicy, więc zapraszam do oglądania.
Jeżeli chodzi o ostatni outfit, to będzie on zielony, więc mam na sobie skórzaną spódnicę z Primarka, która kosztowała mnie funta. I mam podkoszulek również z Primarka, który kosztował chyba 2 funty i podkradłam go Matiemu. Podwinęłam sobie po prostu rękawki, żeby były krótsze, bo ja nie lubię, jak te t-shirty mają takie zwykłe rękawy, więc wolę sobie tutaj podwinąć, o tak. I wsadziłam tą koszulkę do spódnicy i myślę, że ta torebka też by fajnie wyglądała. Jeżeli chodzi o tę spódnicę, to ją kupiłam w sierpniu zeszłego roku, jak się tutaj wprowadziłam. Jeżeli chodzi o buty, to są to te same buty. Jeżeli chodzi o psa, to też jest ten sam <laughs> nadal. Ja bardzo lubię tą spódnicę. Ona już jest trochę na mnie za duża w tym momencie. Można ją nosić do golfów, do białych, czarnych koszulek, do wszystkiego tak naprawdę. I kto by pomyślał, że kosztowała funta.
Moi drodzy, to były już moje wszystkie propozycje w tym challenge'u. Jestem ciekawa, który outfit jest wasz ulubiony i jest tu coś, co chętnie byście wskoczyli, albo czy jest tu coś, czego byście nigdy nie ubrali. Jestem bardzo ciekawa. Te wszystkie rzeczy niestety nie są nigdzie dostępne online, aczkolwiek może poszukam wam jakiejś inspiracji, czegoś podobnego, a może coś znajdę, jeszcze nie wiem, będę grzebać w internecie. Koniecznie zajrzyjcie do Sary, zobaczcie, jak jej tam poszło. Zapraszam oczywiście do siebie na Instagram, do Sary na Instagram. Zapraszam do subskrypcji nowe osoby i do zobaczenia w kolejnym filmie. Buziaczki. Pa!